Co ty masz za włos tutaj?
Gdzie?
Tu. Chcesz mi powiedzieć o czymś?
No co to? Nie wiem, jakiś włos.
Ja nie jadę.
Jak nie jedziesz?
No nie jadę i już. Przez niego.
Bo co?
Ale ja tylko zrobiłem ciastka.
Tylko? A co było w szkole? Mamo, jak ten zbok jedzie, to ja zostaję w domu.
A co było w szkole?
Co było? Napisał na tablicy, że mnie kocha. I jeszcze się do tego podpisał. Żal na całą szkołę. Pochwal się jeszcze może, jakimi wiersz o miłości napisałeś.
Bardzo dobre ciastko.
Sam zrobiłeś je?
Mamo! Czy ty mnie słuchasz?
Tak, pro, proszę cię. Ale nie, nie, nie wiem, co w tym złego jest.
Jezu, ja zaraz oszaleję, jak wy nic nie kumacie.
Nie ma jakiejś konserwy?
Jezu, co to jest?
Co?
Ktoś nasikał.
Mamo, to nie ja.
To jest obleśne.
Co tak na mnie patrzysz?
Bo masz tutaj drugi włos.
Jaki?
No, jaki, no?
A to nie jest ludzki.
No co? Dla siebie wziąłem. Nie można być głodnym?
Kamil!
Stefek!
Magda! O ty!
Zobacz!
No, a pięknie.
Stefan, no to jest moja poduszka. Boże, cała w kudłach.